I teraz niektórzy będą myśleli, że wymaganie od nich solidarności społecznej ogranicza ich wolność. I to jest moim zdaniem indywidualizm właśnie, tak? Bo no, po latach życia w komunizmie my oczywiście mamy pewną taką alergię na to hasło solidarności społecznej, no bo cały komunizm na tym się opierał, tak? To wszystko trzeba było poświęcić dla systemu, tak? Jednostka była niczym. Liczyło się państwo, społeczeństwo. I to jest po prostu totalitaryzm, na tym polega. I my się tego boimy. No ale z drugiej strony czas pandemii, on oczywiście trochę zmusza nas do tego typu poświęceń, do tego typu, żeby troszkę rezygnować z siebie i umieć, czy ponosić, czy innymi słowy, ponosić osobiste koszty na rzecz solidarności społecznej. I to jest właśnie w tym momencie dla nas trudne, ale to jest podyktowane tą bieżącą sytuacją. Czyli gdyby było tak, że pandemia mija, a rząd nadal utrzymuje tego typu, powiedzmy, jakieś restrykcyjne przepisy, no to wtedy można by, jakby ten opór społeczeństwa byłby zrozumiały, tak? To byłoby nieuzasadnione ograniczenie wolności. Natomiast w bieżącej sytuacji po prostu dobro wspólne wymaga, żebyśmy troszkę się zjednoczyli, dbali o siebie, a to oznacza, że no musimy ponosić wspólnie pewne koszty również i wyłamywanie się z tego uniemożliwia wtedy działanie całego tego systemu. Podważa, rozbija tą solidarność społeczną i uniemożliwia walkę z wirusem.
To był fragment rozmowy z ojcem Robertem Plichem na temat szczepić się czy nie. Zachęcamy do odsłuchania całości. Linki znajdują się poniżej.